Jesteśmy dumni z tego, że ludzie przyjeżdżają do Polski i widzą, o, bardzo łatwo jest się dostać do budynków. Och, wszystko jest przystosowane. O, jaka ładna architektura, a jaka przyjazna architektura. Czasem nawet nie wiedzą dlaczego. Po prostu jakby idąc czują, że jakoś tak jest inaczej, bardziej przyjaźnie, bardziej otwarcie, bo nie ma schodów, bo podejście jest łagodne, jest dobrze obliczone, bo nie ma utrudnień różnego rodzaju, które czasem przeszkadzają nawet pełnosprawnemu człowiekowi.